Z cyklu Myślę, więc uważam, że. Śmieszne. Ja mam takiego znajomego, który zawsze potrafi mnie bardzo rozśmieszyć, ale bardzo. Przyjdzie, bąknie coś pod nosem, coś tam wymamrocze i to zawsze mnie śmieszy, zawsze. Problem tylko w tym, że on o tym nie wie. On mnie bardzo bawi, ale nieświadomie. To znaczy yy, ja śmieję się świadomie, a on się nie śmieje, on się patrzy. Śmiech, który on we mnie wywołuje, muszę przed nim oczywiście ukrywać i dbać jednocześnie o to, żeby się nie udusić. Szkoda byłoby się przecież udusić i zejść ze świata, nie kupiwszy kanapy, której zakup mam w planach. Sklep, w którym ją zamówię, byłby zawiedziony. Według mnie rozśmieszanie ma większą wartość, gdy jest to proces świadomy, gdy rozśmieszający wie, co robi i dopiero wtedy można za to zapłacić. Przylazł kiedyś do mnie wspomniany wcześniej znajomy i mówi tak.
Cześć, Aśka. Czy możesz mi pożyczyć trochę kasy?
Kurczę, nie mogę, no nie mam.
Jak to nie masz?
No nie mam. Szukać prostszej odpowiedzi?
Co?
Nie mam pieniędzy.
Ale z ciebie kłamczucha. A dziecku co, jedzenia nie kupujesz?
Kupuję.
Czyli forsę masz.
Biorąc pod uwagę twoją opcję myślenia, powiem następująco. Dziś kupiłam dziecku bułkę, dlatego forsy nie mam. Dotarło?
Nic do mnie nie dotarło.
A teraz?
Też nie.
Mój kolega nie wie, że jest zabawny. Dlatego na życie musi zarabiać inaczej. Zresztą słyszeliście, jak zarabia na chleb. Dlatego w ogóle nie je. Ale sytuacja zmienia się diametralnie, gdy ten sam znajomy postanowi wykonać taki właśnie dialog z kolegami na scenie. Ho, to ja wtedy owszem, ja zapłacę za mój własny śmiech. Ja wyłuszczę co śmieszniejsze kąski i zapłacę. A co? Bilet kupię i zachowam się jak prawdziwy widz. Brawo! Brawo! Uuu! Super sketch! Bardzo super ten sketch. Bez puenty, ale super! <laughs> Brawo!
Dzień dobry.
O, dzień dobry.
Bo wie pani, mnie bardzo bawi, co pani mówi.
Naprawdę?
Tak, trzydzieści złotych pani wystarczy?
Pani moją pracę ocenia na trzydzieści złotych?
Proszę pani, moja mama dużo mniej zarabia.
A ja myślę, że ona zarabia nieco więcej. I dlatego stać ją na bilet. Koniec.